Siemano szajbajki. Na naszym kanale od paru dni służy nam Garmin Edge 520. Jest to dla mnie czas rozkminienia tego urządzenia i uwaga, w tym odcinku szajbajk będzie downloadował pliki na komputer, ekstraktował je oraz zmieniał ich nazwy i zamieniał pliki w pamięci wewnętrznej tego urządzenia. Wierzycie w to? Proszę bardzo. Dlaczego to robimy? Garmina, chociażby Edge'a 520 dostajemy z mapą, która pozwala nam nawigować na zasadzie, czy jestem jeszcze w Zielonej Górze, czy już w Poznaniu. A jeżeli chcemy nawigować bardzo konkretnie, tak jak chociażby na trasie Kaczmarka w niedzielę, którą to właśnie sobie też ściągałem i też będzie odrębny tutorial na ten temat, to warto ściągnąć sobie tak zwaną OpenStreetMap, czyli darmową mapę, bardzo fajną i dosyć dokładną na nasze urządzenie. Pierwsze, co chcemy zrobić, to wejść na stronę garmin.openstreetmap.nl, nie PL, nie com, tylko NL, nie tylko, tylko, tylko. <laughs> No i tutaj możemy wybrać sobie obszar świata, jaki nas interesuje, a możemy też, i to bym jakoś ja preferuję, bym Wam też polecał, zaznaczyć sobie ten kwadracik, w którym uruchamiamy ręczny wybór tych kafelek tutaj. Kiedy tutaj już kliknąłem na nie, zaznaczają się one na ciemniejszy kolor niebieski, można je odklikać, jeżeli nie chcemy czegoś wybierać. Pamiętając o tym, żeby nie wybrać takiego dużego obszaru, który by przekroczył pamięć naszego urządzenia, tutaj widzimy, ile już pamięci będzie zajmował ściągane pliki, tak? Zielona Góra, Gorzów, Piła 20 megabajtów. I tak to wygląda. W tym momencie, kiedy już wybraliśmy to, co chcemy, miejsce, które chcemy zwiedzać albo w którym chcemy jeździć, wpisujemy tutaj swój adres mailowy i wciskamy zbuduj moją mapę. Co się dzieje wtedy? Dostajemy dwa maile, z którego jeden w zasadzie jest takim mailem spamowym, no bo to taki mail potwierdzający, że udało Ci się wysłać prośbę o mapę. W tym samym czasie też otwiera się drugie okno przeglądarki, które to samo w zasadzie potwierdza. No i czekamy na maila. Ten drugi mail może przyjść też po minucie, a może przyjść po dłuższym czasie, więc tym się też nie stresujcie i nie wciskajcie za dużo razy, w ogóle nie wciskajcie więcej niż raz tego przycisku zbuduj moją mapę już po wybraniu swojego obszaru. Drugi mail wygląda w taki sposób, czyli Twoja prośba dotycząca OpenStreetMap jest gotowa i mamy tutaj link. Klikając w ten link zostajemy przeniesieni na taką to stronę, która no nie wygląda szczególnie <laughs> intuicyjnie, bo pierwsze, co ja sobie pomyślałem, to pomyślałem, aha, na Windowsa to ten link, na Ubuntu to ten link, na Apple'a to ten link. Okazuje się, że trzeba kliknąć w ten link, który jest oznaczony takim symbolem karty microSD. To jest nasza mapa, która nas interesuje. Po kliknięciu w ten link ściągamy na nasz komputer plik Z mapą, której wyczekujemy na naszym Garminie. I co warto by było w tym momencie zrobić? Warto założyć sobie, otworzyć sobie, stworzyć sobie nowy folder, który jak chcecie możecie nazwać, to będzie coś typu backup. To znaczy umieścimy w nim mapę oryginalną z naszego Garmina, w razie czego będziemy mogli to zamienić z powrotem, chociaż raczej takiej potrzeby albo chęci takiej mieć nie będziecie. Tutaj się znajduje nasz plik z mapą. To jest ten, nazywa się gmap SUPP, tak się nazywa. Można go sobie przenieść na pulpit, można go sobie skopiować, wyciąć cokolwiek. Zróbmy na przykład mu takie coś i mamy go już na pulpicie. A teraz podłączamy Garmina do komputera i otwieramy go po prostu jako pamięć zewnętrzną. Nie ma potrzeby uruchamiania aplikacji Garmin Connect. Po prostu otwieram mojego Garmina jako pamięć zewnętrzną. Klikam tutaj, to sobie przerzućmy na prawo i szukamy pliku, który się nazywa gmap bmap, gmap bmap. To jest plik z mapą, którą otrzymaliśmy za darmochę od Garmina i to jest ta mapa, która nie jest szczególnie precyzyjna, nie szczególnie nas interesuje. Tę mapę możemy sobie teraz wyciąć, nie usunąć, ale na przykład, ale wyciąć i wkleić chociażby tutaj do pliku, który stworzyliśmy. Na wszelki wypadek niech ona sobie tutaj będzie. Tak też ja zrobiłem. Kiedy mamy już tę mapę wyciętą, to tę mapę, którą ściągnęliśmy sobie ze strony Garmin OpenStreetMap, musimy nazwać w taki sam sposób, czyli gmap bmap. Co bym chciał zrobić w tym momencie? Zmieniam nazwę na gmap, to już nawet ma, tylko potem ma SUPP. Ja zmieniam na gmap bmap, taką właśnie nazwę. I teraz ten plik przenoszę sobie tutaj gdziekolwiek, upuszczam nie do jakiegoś folderu, ale upuszczam sobie tutaj, gdzie była ta oryginalna mapa. Ten plik, który tutaj widzicie, to jest już właśnie taki ściągnięty plik ze zmienioną nazwą i na moim Garminie już jest. W ten sposób zakończyliśmy ściąganie i instalowanie na naszym Garminie mapy. W niektórych poradnikach podaje się, że należy wyłączyć i włączyć mapę. W moim przypadku to się stało tak, że kiedy bezpiecznie usunąłem tę właśnie moją zewnętrzną pamięć, czyli Garmina, właśnie w taki sposób, klikając tutaj i mój komputer musi sobie pomyśleć chwilę. Wysuwam, usuwam i wyłączam. To po kilku sekundach zobaczyłem informację, że są ładowane mapy w moim Garminie i on już tę mapę widział i ta mapa w moim Garminie była. Na tym etapie jesteśmy, to jest naprawdę coś dla bardzo początkujących, bo ja jestem bardzo początkujący też w tej dziedzinie, ale jakoś Garmin się nie kwapi, żeby to wszystko nam prosto wyłożyć i pokazać. Nie jest to aż takie proste.
Jeżeli się szuka po instrukcjach Garmina i tak dalej. Natomiast tutaj, jak widzicie, wchodzimy na stronę, budujemy własną mapę, wpisujemy adres, klikamy zbuduj moją mapę, czekamy na drugiego maila, ściągamy plik. Następnie zamieniamy plik Gmap, Bmap, który jest na naszym Garminie, na plik, który nazywamy tak samo, ściągnięty i nasza mapa już jest. Czyli teraz będę siebie widział bardzo szczegółowo w zasadzie z nazwami ulic, ze wszystkim, co bym chciał mieć na moim Garminie. W kolejnym odcinku, bardzo krótkim, bo nie chcę tutaj też mieszać tematów, pokażę Wam z kolei, jak ściągnąć sobie jakiś ślad GPS na mapę, tak żebyśmy mogli go śledzić i żeby nasz Garmin nas do tego miejsca zaprowadził. W tym momencie dziękuję za obejrzenie. Jeżeli macie jakieś fajne sugestie, bo zawsze dodajcie mnóstwo ciekawych informacji, to walcie w komentarzach. Pozdrawiam serdecznie i do jutra o godzinie 10. Cześć!